To był chujowy dzień. Naprawdę chujowy dzień. Jeszcze ten jebany deszcz. Każda najmniejsza część mojego ciała kleiła się do ubioru, jakby osiągnęła z nim wyższy stan symbiozy. Do tego ten paradoks mokrego ciała podczas deszczu. Niby jest zimno, ale pod kurtką wszystko paruje, przez co w zasadzie jednak jest gorąco. Bardzo gorąco. No lepszy ten dzień nie mógł być. Przynajmniej na chodniku było mało ludzi. Wszyscy pochowali się w bramach, sklepach czy innych lokalach. Ewentualnie w ogóle nie wychodzili z domu. Też powinienem był zostać rano w domu, ale co zrobić? Takie życie. Krocząc tak przez mokry i wręcz miękki beton, spostrzegłem po prawej niebieski neon. Obskurny i rozlazły lokal z wielkim, brzęczącym napisem wódka. Po krótszej chwili uznałem, że dzisiaj mi się należy. No, może nie należy, ale już dość się dzisiaj nawkurwiałem. Zbożowy napój bogów dobrze mi dzisiaj zrobi. Skrzypiące drzwi, brudne lustro, miękki stołek przy ladzie. Całkiem niezły klimat. Był to jeden z tych barów, który próbował udawać klimat P R L u. Zawsze mnie zastanawiało, czym w zasadzie taki klimat jest. Stumetrowa kolejka do baru? Jeden smak piwa i wódki? Brak jakiejkolwiek bardziej dostępnej kultury? Wyobrażam sobie P R L-owską dyskusję dwóch osób na temat jakiegokolwiek filmu. No, ten ciągnik to był duży. A jak ten typ jeszcze długo na nim pracował. Ciekawe kadry. Polska szkoła filmowa po prostu. Co z tego, że nie znano innych szkół filmu. Brak jakiegokolwiek porównania, pustka i nijakość. A może to po prostu humor, jaki mi tego dnia dopisywał? Tak, pewnie tak. Trzy czyste proszę, rzuciłem siadając na wysokim stołku tuż obok lady. Dokładnie tak jak w filmach. Zadbana kobieta w średnim wieku podniosła wzrok od zeszytu z sudoku. Szybko podeszła do mnie i jednym zamaszystym ruchem wyłożyła trzy kieliszki na stół. Bez żadnego zbędnego drgnięcia płynnie podała moje dzisiejsze ukojenie. Kartą. Dwa wypiłem od razu, nad trzecim chciałem się więcej pomęczyć. Nie powiem, dobre uczucie. Ci alkoholicy to jednak mają w pewnym sensie rację. Z alkoholem wszystko jest łatwiejsze, pogodniejsze. Ile wielkich rzeczy stworzono pod wpływem alkoholu, ilu ludzi, afrodyzjak, pocieszać i element kultury. To jest największe osiągnięcie ludzkości. Chociaż, jak się miałem niedługo przekonać, nie do końca. Dobra, czas na trzeci. Ech, pali. Coś do zagryzki podać? Popitka? Znikąd pojawiła się kelnerka. W myślach mi czyta jebana. Może powiedziałem to na głos? Nieważne. Byłoby miło. Jakieś preferencje? Zaskocz mnie. Przelotny uśmiech na jej ustach i parę sekund później przed sobą mam butelkę oranżady i śledzia. Muszę przyznać, zaskoczyła mnie. Przy okazji nalej jeszcze trzy. Z enigmatycznym uśmiechem nalała, o co prosiłem, po czym ruszyła do innego klienta. Zresztą nie przesadzę, jeśli powiem, że ona nie chodziła, a raczej sunęła. Wpłynęła na suchego przez twór oceanu normalnie. Tak wyglądała, poruszając się po tym uroczym lokalu. Tymczasem czas leciał. Życie stawało się bardziej kolorowe. W telewizorze jakiś mecz. Nigdy nie oglądam piłki, ale dzisiaj coś mnie wzięło.
Jak nigdy z przejęciem oglądałem dwudziestu dwóch biegających typów. Nawet nie wiem, kto z kim gra. Mimo to w tym momencie nic innego się dla mnie nie liczy. Moje zamyślenie przerwał nowy kompan dzisiejszej podróży. Całkiem wysoki, stary człowiek z siwymi włosami. A niech go, właściwie białymi. Nigdy nie widziałem tak potężnej brody. Do samego pasa, potężna, bujna. Do tego ubrany w jakiś dziwny biały kaftan. Z psychiatryka uciekł. Pan do mnie? Zapytałem mimochodem. A on nic. Oparty o ladę siedzi zadowolony i gapi się na mnie z tym ujmującym uśmieszkiem. Pewność siebie emanowała z niego. Poczułem się trochę nieswojo. Głuchy pan jest? Nie, nigdy w życiu. I dalej się patrzy zadowolony. O chuj mu chodzi. A o co chodzi? Zapytałem o je lekko zaniepokojony. Chytre spojrzenie pojawiło się na jego twarzy. Rozejrzał się dookoła, po czym otworzył usta. Kwestionowałeś kiedyś naturę swojej rzeczywistości? Zakrztusiłem się śledziem i spojrzałem na niego. Nim zdążyłem coś powiedzieć, zaczął się śmiać i poklepał mnie po ramieniu. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Takie sobie żarty z ciebie robię, cytatami rzucam. Nie wiem, czy mi ulżyło wtedy, czy wręcz przeciwnie. Ale w każdym razie widzę, że raczysz się tutaj dobrym trunkiem. Może masz ochotę na coś ciekawszego? O chuj mu chodzi. Jakimś bimbrem z piwnicy chce mnie poczęstować, czy co? W jakim sensie? No spróbuj po prostu. Po czym podsunął mi pod twarz jakąś dziwną menażkę. Czemu miałbym ci ufać? Oj, głupie pytanie. Przecież ty mnie znasz. Dlatego właśnie staremu znajomemu odmówisz? Z jeszcze szerszym uśmiechem podniósł wyżej ten wywar. Strzeliło mnie. Serio, skądś znam tę twarz, tylko skąd, kurwa? Jakbym miał jego imię na końcu języka, jakieś mgliste wspomnienie z dzieciństwa, to chyba to. Kurwa, mimo wszystko nie mogłem sobie przypomnieć, skąd go znam. Skupiałem się jak mogłem, ale to nic nie dawało. To jak będzie? Zapytał po raz kolejny. Spojrzałem się na niego, na menażkę, na wódkę. A jebać to i tak mam wyjątkowo chujowy dzień. Gorszy nie będzie. Wziąłem menażkę i pociągnąłem solidnego łyka tego napoju. Tego smaku nie da się opisać. Jednocześnie słodkie, ale i wytrawne. Gęste i rzadkie, płynne i twarde. Nie pytajcie się, jak napój może być twardy. Nie mam pojęcia, ale właśnie to czułem. Czysta ambrozja. To ciepło rozchodzące się jednocześnie od przełyku do każdego pojedynczego palca. Razem z tym coś w rodzaju prądu, ale takiego przyjemnego. Całe moje ciało wręcz krzyczało z rozrywającej mnie siły i mocy, jakby piorun we mnie uderzył, a ja pochłonąłem całą jego moc i przekułem na własne ręce. A niech mnie nie tylko ręce, każda część ciała emanowała tym stanem błogości.
Trwało to około dwóch sekund. Po wszystkim pozostało uczucie pozytywnego napięcia w ciele. Spojrzałem się na mojego kompana. Siedział cały w schowronkach, zadowolony jak nigdy. Co to kurwa było? Zapytałem. O, to bardzo proste. Słuchaj, to wszystko dlatego, że... Wypowiedź przerwało bardzo głośne otwarcie drzwi, z których weszło do środka paru jakby dresów. Dziwny byli. Przy każdym kroku było słychać brzęczenie metalu. Poza tym kurwa nie wierzę. Idą w sandałach i czerwonych spódnicach do kolan. O chuj tu chodzi! Mój towarzysz od razu jak ich spostrzegł spojrzał na mnie i powiedział: Kurwa, chodź ze mną. Po czym wstał i ruszył w kierunku tylnych drzwi. Nie wiem, o co chodzi, ale teraz to już nie mogę odpuścić. Po prostu dzieje się tu coś niezwykłego, a ja nie mogę tego przegapić. Rzuciłem dwie dyszki na ladę i poszedłem za nim. Czerwone dresy zauważyły nas i ruszyły za nami. Dogoniłem mojego kompana i szybko wyszliśmy. Na, na nasze nieszczęście okazało się, że tylnia alejka to ślepy zaułek. Takich trudności nie przewidzieliśmy. Szybko nas otoczyli. Mimo to mój towarzysz nie stracił rezonu. Czemu taki zadowolony jesteś, kurwa? Zaraz wpierdol dostaniemy, powiedziałem przestraszonym głosem. Spokojnie, zaraz się dowiesz. Z pomiędzy bandy tych dżentelmenów wysunął się ich herszt. Wreszcie cię mamy. Nikt cię już nie obroni. Nareszcie poznamy twój sekret. Panowie, łapać go. A ten drugi? Zapytał jeden z dresów. Chyba chodzi mu o mnie. Będziecie mieli worek do treningu, odparł zadowolony. Kurwa, na to się nie zgadzałem, stary chuju, zabiją mnie tu przez ciebie, szepnąłem do mojego towarzysza. Słuchaj, bądź spokojny. Jak kurwa być spokojnym, jak nas tu zabiją zaraz? Szybko odpowiedziałem. Nie martw się, po prostu walczę, gdyby nigdy nic, powiedział z pewnym uśmiechem. Dobra, to jestem w dupie. Niestety nie miałem dużo czasu na myślenie, jeden z dresów zaczął na mnie biec. Może moje przygody z podstawówki się na coś przydadzą. Złożyłem się w kulkę i zacząłem płakać. I tu się stało coś dziwnego. Zastanawiałem się, kiedy mnie zaczną bić, a się okazało, że już dawno zaczęli. Nie czułem bólu. O chuj, powiedziałem sam do siebie. Uderz go! Krzyknął stary towarzysz. Niepewny siebie lekko uderzyłem jednego z moich oprawców. O ja pierdolę! Typ poleciał na dwadzieścia metrów w górę. Wszyscy się na mnie spojrzeli. Oni wiedzieli. Nie zdążyli się ruszyć, kiedy pstryknięciem palca wysłałem dwóch z nich do Sosnowca, kolejnego posłałem na Bałuty, innemu podstawiłem nogę jak bieg i poleciał na jebany Śląsk. Moi niedawni oprawcy zaczęli pierzchać w każdym kierunku, a ja jak baletnica skakałem od jednego do drugiego i robiłem coraz lepsze kombosy. Na koniec ostał się sam herszt. Stał przerażony i patrzył się na mnie. A chuj, spróbujemy tego. Wziąłem duży wdech i dmuchnąłem na niego.
Nie mam pojęcia, gdzie poleciał, ani co spowodowałem moim podmuchem. Słyszałem tylko potem o jakimś huraganie Katrina czy czymś takim. Kiedy opadł kurz walki, spytałem się swojego nowego kolegi, co to było do chuja wafla? Chciał coś powiedzieć, ale spośród dymu zaczęły się rysować kształty dwóch osób. Bardzo różnych osób. Jeden z nich był bardzo niski, z metalową czapką na głowie, blond włosy i potężny wąs zdobił jego lico. Natomiast drugi był wielki jak trzy beczki w biało-niebieskim stroju w paski. Zadowolony pocierał ręce i prowadził obok jakiegoś małego psa. Spojrzeli się po nas i ten mniejszy powiedział: No ładnie, Panoramiksie, chyba jednak nie potrzebujesz naszej pomocy. Olśniło mnie. Wielki druid Panoramix uśmiechnął się i odpowiedział: No cóż, trzeba sobie radzić, Asterixie. Po czym się zaśmiał. Asterix poprawił czapkę i odparł: Mimo wszystko zbierajmy się. Zaraz zjawi się więcej Rzymian. Obelixie, bierz Idefixa i idziemy. Galijska ekipa ruszyła w kierunku wyjścia z alejki, a ja stałem nieruchomy z wrażenia. Nie wiedziałem, co robić. Na szczęście po chwili odwrócił się Panoramix i pytająco do mnie powiedział: A ty co? Idziesz z nami? Razem z tym odwrócili się Asterix i Obelix. Kurwa, kurwa, kurwa. No nie wiem, jestem wam potrzebny? Każda pomoc się przyda. Rzymian jest coraz więcej. My też musimy pomyśleć o werbunku. Chwilę stałem i się zastanawiałem, ale kiedy Idefix szczeknął na mnie, wiedziałem. No dobra, tylko daj jeszcze łyczka tego napoju.